Zbigniew S. Oskarżony o oszustwa i pranie pieniędzy. Zbigniew S. Oskarżony o oszustwa, wyłudzenia VAT i pranie pieniędzy. Oszustwa, wyłudzenie 2 milionów złotych podatku VAT i pranie pieniędzy, to prokuratura okręgowa Warszawa-Praga zarzuca Zbigniewowi S. Do sądu w czwartek trafił akta oskarżenia przeciwko mężczyźnie, jego żonie Iwonie oraz dwóm wspólnikom. S. Grozi do 15 lat pozbawienia wolności. O skierowaniu aktu oskarżenia poinformowała w piątek prokurator Katarzyna Skrzeczkowska, rzeczniczka Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. W dniu 15 lipca 2021 rok. Prokurator skierował do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie akta oskarżenia przeciwko Zbigniewowi S., jego żonie Iwonie S. i dwóm wspólnikom Zbigniewa S. W stosunku do Zbigniewa S. Akta oskarżenia obejmuje 6 zarzutów oszustwa lub usiłowania oszustwa, 6 zarzutów wyłudzenia zwrotu podatku VAT i 2 zarzuty dotyczące prania pieniędzy, przekazała prokurator Skrzeczkowska. Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga ustaliła, że w okresie od maja 2011 roku do czerwca 2013 roku Zbigniew S. Wykorzystując przepisy, dzięki którym spółki nabywające nieruchomości miały prawo do odliczeń podatkowych, wyłudził od Skarbu Państwa ponad 2 milionów złotych. Miał również usiłować wyłudzić kwotę niemal 5 milionów złotych, do czego jednak nie doszło w wyniku działań kontrolnych urzędów skarbowych. Mieli prać pieniądze Zbigniew S. Miał wykorzystać powiązane z nim spółki, które sporządziły fałszywe umowy kupna i sprzedaży trzech nieruchomości. W nielegalnym procederze brać miała udział żona podejrzanego, Iwona S. oraz dwaj wspólnicy. Po wyłudzeniu pieniędzy podejrzani podjęli działania zmierzające do wyprania pieniędzy. W przypadku małżeństwa S. Czynności te umożliwiły im kupno domu o wartości ponad 1 milionów złotych, w którym Zbigniew S. mieszkał przed ucieczką z Polski przed organami ścigania. Nieruchomość ta została zabezpieczona przez prokuraturę na poczet orzeczenia w przypadku korzyści osiągniętej z przestępstwa, przekazała prokurator Skrzeczkowska. Rzeczniczka prokuratury dodała, że oskarżeni nie przyznali się do popełnienia zarzucanych im czynów. Zbigniewowi S. grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności, natomiast pozostałym do 10 lat pozbawienia wolności. Ukrywał się w Holandii Zbigniew S. Został w tej sprawie przesłuchany w charakterze podejrzanego dopiero w połowie czerwca. Wcześniej unikał kontaktu z prokuraturą i ukrywał się m.in. w Holandii, skąd został sprowadzony na początku czerwca na podstawie 7 międzynarodowych listów gończych. Obecnie przebywa w areszcie śledczym.
Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga prowadzi przeciwko S. jeszcze inne postępowanie, w którym jest on podejrzany o przywłaszczenie blisko 4,5 milionów złotych pochodzących z wpłat osób zainteresowanych nabyciem udziałów w jego spółkach. W czerwcu prokurator przesłuchał również Zbigniewa S. w sprawie, w której podejrzany jest o znieważenie sędziego. W środę 9 czerwca usłyszał on także zarzuty w śledztwie prokuratury regionalnej w Warszawie dotyczącym wyłudzenia nieruchomości wartych około 5,5 milionów złotych. Wcześniej prokuratura okręgowa w Warszawie przedstawiła S. zarzut doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem dwóch osób w kwocie 532 tysięcy złotych. Sąd Okręgowy w Krakowie poszukiwał z kolei Zbigniewa S. W związku z postępowaniem zainicjowanym aktem oskarżenia Prokuratury Okręgowej w Krakowie. S. Został oskarżony o popełnienie 15 przestępstw, w tym o wyrządzenie szkody w kwocie około 42 milionów złotych w mieniu, o pranie brudnych pieniędzy i oszustwa podatkowe na kwotę około 2 milionów złotych. Postępowanie przeciwko Zbigniewowi prowadzi również prokuratura regionalna w Lublinie w związku z podejrzeniem przywłaszczenia kwoty ponad 927 tysięcy złotych przekazanych fundacji jego imienia przez jej darczyńców na cele charytatywne. Ta sama prokuratura prowadzi przeciwko S. postępowanie, w którym podejrzany jest o przywłaszczenie kwoty 217 tysięcy złotych przekazanych przez darczyńców. Pieniądze miał przeznaczyć na grę w kasynie. W październiku 2020 rok. Sąd Rejonowy Lublin Zachód oddalił wniosek prokuratury o aresztowanie Zbigniewa S. Podejrzany uciekł do Norwegii, gdzie ubiegał się o azyl polityczny. W mediach społecznościowych informował, że w Polsce był prześladowany i fałszywie oskarżany przez prokuratury w całej Polsce, które nie znajdowały elementarnych walorów dowodowych oskarżeń kierowanych wraz z wnioskami o kolejne aresztowania. Z Norwegii przeniósł się do Holandii, gdzie został w styczniu zatrzymany. 28 wyroków Prokuratura Krajowa już w październiku ubiegłego roku ustosunkowała się do zarzutów o ewentualne polityczne podłoże wszczynanych przeciwko S. Postępowań. Zbigniew S. Był skazany m.in. za oszustwa, znieważenia w tym prezydenta RP i zniesławienia, znieważenie osób publicznych, kierowanie gróźb karalnych, składanie fałszywych zeznań, fałszywe oskarżenie, fałszowanie dokumentów, przywłaszczenia, wymuszania zaniechania prawnej czynności służbowej groźbą lub przemocą, naruszenie miru domowego, publiczne nawoływanie do występku lub przestępstwa skarbowego oraz sprowadzenie niebezpieczeństwa katastrofy, wyliczyła PK.
Z danych przygotowanych przez dział prasowy PK wynika, że w latach 2000-2020 zapadło 28 wyroków skazujących Zbigniewa S. Przekazanie podejrzanego do Polski to efekt decyzji holenderskiego sądu. Sąd podzielił stanowisko polskiego wymiaru sprawiedliwości o wysokiej szkodliwości czynów podejrzanego. Uznał, że zostały przez polską prokuraturę dobrze udokumentowane, poinformowała na początku czerwca prokuratura krajowa.